Witam, zagrajmy dalej w Skyrim. Wracamy do Maven Czarnej Róży w celu złożenia zadania.
Zaraz. Ja cię znam.
Mam nadzieję, że masz dla mnie dobre wieści.
Oczywiście.
Niewiele mi to mówi. Jedyną rzeczą, po której można zidentyfikować partnera Sabjorna, jest ten dziwny, mały symbol. Cóż, niezależnie od tego, do kogo należy ten tajemniczy symbol, pożałuje on, że wszczął ze mną wojnę.
Ba.
Natychmiast zanieś te informacje do Gildii Złodziei. Jest jeszcze kwestia twojej zapłaty. Sądzę, że to więcej niż wystarczająca zapłata za twoje usługi.
Ciekawe, co dostanę. Stalowy sztylet lodu.
Myślę, że to wszystko.
No. Co to za nagroda w ogóle? Jakiś bezsens. Gdzie ja to dostałem? No tak, skoro to jest gildia złodziei, to muszą mi wciskać jakieś sztylety i inne rzeczy. Tylko po co mi, skoro ja mam tutaj miecz? Nie ten miecz. Nie ten miecz też. O, ten miecz. Miecz Atlantów. Yeah! Gdzie jest ten cmentarz teraz? Zapomniałem.
Ostrożnie!
Gdzieś tam może? Tutaj? No chyba tak, chyba dobrze idę. I to. Wciskałem przycisk. I się rozsunęła płyta. A ten sarkofag? Aha, sarkofag się schował do niszy. No dobrze. Czemu nie mogłem tutaj wejść? Niedopasowane trochę do wzrostu postaci. Wróć do gildii złodziei, ale do kogo konkretnie?
Witaj. Co Safir może dla ciebie zrobić?
Może nie zadawać głupich pytań na dzień dobry.
Dobrze cię znowu widzieć.
Eee.
Ty byłeś
Co jest, kurde? Wróć do Brynjolfa.
prawda?
No czemu tam mi pokazuje?
Tak? O co chodzi?
A Brynjolf jest tutaj.
Czy to prawda, że...
W takim miejscu?
Krążą plotki, że biedny Sabjorn trafił do paki w Białej Grani. To ci pech. Dokładnie. Chyba zaczynasz rozumieć, jak działa nasz układ. Maven mnie poinformowała, że udało ci się przy okazji odkryć coś więcej. Coś ważnego dla gildii?
No, podobno.
To nie byle zbieg okoliczności. Najpierw Aringoth, a teraz Sabjorn. Ktoś chce nas załatwić i podjudza Maven przeciwko gildii.
To jakbyście nie byli już załatwieni.
Mercer twierdzi, że wie, jak wyciągnąć nam ten cierń ze stopy. Masz się z nim czym prędzej spotkać.
No.
Na twoim miejscu bym się pośpieszył. Nigdy go nie widziałem takiego wściekłego.
Wchodzimy na stopień wyżej. Teraz rozmawiamy z większym szefem. Wybryk łajdaka. Porozmawiaj z Mercerem Frajerem. No dobrze. I oczywiście nie jest to zadanie zaznaczone na mapie, a Mercer tutaj stoi.
A, jesteś.
Co, co, co tu się stało z jego oczami?
Przedyskutowałem z moimi kontaktami kwestię informacji zdobytych przez ciebie w posiadłości Złotoblask, ale nikt nie rozpoznał tego symbolu.
A więc, Saf, mogę coś dla ciebie zrobić?
Przedyskutowałem z moimi kontaktami kwestię informacji zdobytych przez ciebie w posiadłości Złotoblask.
<laughs> Co, co się stało?
Jedyny mężczyzna na tyle głupi, by nadać sobie przydomek, mówiąc o jego dokonaniach walkowych.
Wygląda na to, że nasz przeciwnik próbuje zaszkodzić nam nie bezpośrednio, rozwścieczając Maven Czarną Różę.
Krowo, nie wiesz, co tracisz.
Bardzo sprytnie.
Nie, ale wiem, że zaginiesz, jeśli nadal będziesz tak mówić.
No ale przecież już wiemy na ten temat, dlaczego teraz ma się Maven wściek wściekać na nas. Może powinniśmy ich rekrutować.
Śmiejesz się, ale całe lata udawało im się uniknąć wykrycia. Najwyraźniej mają głębokie kieszenie, zapał i cierpliwość. Tylko nie myl moich zachwytów z samozadowoleniem. Nasza Nemezis słono za to zapłaci.
Przynajmniej oczy mu wróciły. Zaczął się patrzeć na mnie, a nie gdzieś pod powieki swoje.
Ponieważ nawet pomimo całego tego pozowania i planowania popełnili błąd.
Jak zawsze.
Znaleziony przez ciebie zwój wspomina imię Gazul Lai. Zgodnie z moją wiedzą, to stary alias używany przez jeden z naszych kontaktów. Jego prawdziwe imię brzmi Gulum-Ei. Oślizły łajdak.
Ten komentarz był rasistowski. Prawda?
Gulum-Ei to nasz człowiek wewnątrz kompanii wschodniocesarskiej w Samotni. Założę się, że działał jako pośrednik sprzedaży posiadłości Złotoblask i byłby w stanie wskazać naszego kupca. Udaj się tam, potrząśnij nim i zobacz, czego uda ci się dowiedzieć.
Nadać sobie przydomek, mówiąc o jego...
Zanim odejdziesz, porozmawiaj z Brynjolfem, jeśli masz jakieś pytania.
Rozmawiam. Aczkolwiek nie wiem, czy yy, Gulum-Ei powinniśmy nazywać yy, naszym człowiekiem na tym etapie.
Ale wiem, że zaginiesz, jeśli nadal będziesz tak mówić.
Nie wierzę, że Gulum-Ei jest w to wplątany. Przecież ten Argonianin ma czasem problemy, żeby znaleźć własny ogon. Nie zrozum mnie źle, potrafi naciągnąć żebraka na ostatniego Septima, ale głowy do planowania to on nie ma.
Kłopoty? Ha, to jeden z najbardziej upartych jaszczurów, jakich znam. Masz twardy orzech do zgryzienia.
Coś się tutaj desynchronizuje.
Musisz go przekupić. Tylko w ten sposób zdobędziesz jego uwagę. Gdyby się nie udało, masz go śledzić i zobaczyć, co knuje. Jak znam Gulum-Ei'a, to wpadł po uszy i będzie można wykorzystać to przeciwko niemu.
Jak zwykle, zawsze coś jest. Zdrajca czy nie, pozwolę mu żyć.
Cieszę się, że rozumiesz nasze metody. Bardzo niedobrze byłoby stracić łącznika w kompanii wschodniocesarskiej, zanim poznamy wszystkie fakty. Siedź Gulum-Ejowi na ogonie. W końcu na pewno wdepnie w coś paskudnego.
Właśnie zauważyłem, że on ma tutaj na palcu taki pasek. Dziwny. Znaczy, to jest pewnie po to, żeby się ta klapka trzymała, nie? Ale w sumie uwierałoby to zło- złodzieja. <laughs> Złodziej musi mieć paluszki wolne. Dlaczego Gulum-Ei jest cenny?
Gulum-Ei pracuje w magazynie kompanii wschodniocesarskiej. Zajmuje się przychodzącymi, a to znaczy, że zbiera resztki najlepszych towarów. Nie jest do końca członkiem gildii, ale odpala nam działkę ze wszystkiego, co podprowadza z magazynu.
Mhm. Kradziej. Co mam robić potem?
Wracaj do gildii i przekaż informację Mercerowi. To w tej chwili najważniejsze. Gdyby się okazało, że Gulum-Ei ma odłożone więcej niż mówi, to taka informacja też by się nam bardzo przydała.
Wipiel Szyk. Jedyny mężczyzna na tyle głupi, by nadać sobie przydomek, mówiąc o jego dokonaniach naukowych. Nie, ale wiem, że zaginiesz, jeśli nadal będziesz tak mówić.
Ktoś tu kogoś nazwał głupią krową chyba. <laughs>
Są złodzieje i jest Gulum-Ei. Żadnego honoru, żadnego kodeksu. Najpierw poda ci rękę, a chwilę później wbije nóż w plecy. Ostatnio dola, jaką oddaje gildii, robi się coraz mniejsza. Twierdzi, że magazyn cienko wszędzie, a ja jestem pewny, że łże. Miej na niego oko, jest całkiem przebiegły. Grupa kupców z portami w całym Tamriel. Mają praktycznie monopol na wszystkie usługi przewozowe. Ponoć wspiera ich sam cesarz, co by znaczyło, że mają praktycznie nieograniczone środki. Lepiej nie wchodzić im w paradę.
A jednak kradniecie od nich.
Powodzenia w samotni. Zostaw Gulum-Ei'a przy życiu, ale przypomnij mu, kim jesteśmy.
Ach. Gdybyśmy kroczyli dalej ścieżką, jaką kroczyliśmy do tej pory, to Gulum-Ei powinien zginąć, no ale cóż.
Brymion, miałeś okazję porozmawiać z naszym kontaktem z Białej Grani?
Skoro każą nam go nie zabijać. Po, poza tym prawdopodobnie gra i tak by na to nie pozwoliła. No tak, i tutaj zawsze jest taki patent, że to się musi zamknąć po wyjściu stąd. Dlatego, że było wcześniej otwarte.
Chodzi strażnik, ale nie będziemy go niepokoić. Przenieśmy się, ten cały Gulum-Ei mieszka w tym, w Samotni. Całe szczęście całą mapę mam już odkrytą praktycznie. I wszędzie mogę się przeteleportować bez najmniejszego problemu. Ach tak, roboty. Dawno ich nie było, ale prawdopodobnie wkrótce będą. Niestety. No i jest po angielsku nazwa, ale to jest właśnie kwestia tego, że zainstalowałem tutaj mody. Mam nadzieję, że kwestie dialogowe nie będą po angielsku. Ale nawet jeśli, to yy, głosy nie będą po angielsku na sto procent, tak więc przynajmniej to będzie ratowało.
A, co my tu mamy? Hmm. Pozwól, że zgadnę. Po zapachu powiedziałbym, że należysz do gildii.
Jakiś dewiant?
Ale to nie może być prawda, ponieważ powiedziałem Mercerowi, że nie będę już z... Nie, nie handluję ziemią ani nieruchomościami. Ale jeśli poszukujesz dóbr, to przychodzisz do właściwej osoby.
Jak nie handlujesz, jak kłamiesz?
Ach, czekaj! Mówisz o tej posiadłości Złotoblask. Najmocniej przepraszam. Przykro mi, ale niewiele wiem na jej temat. To hodowla pszczół, tak? Może tak, a może nie.
Na pewno tak.
Nie możesz oczekiwać ode mnie, że będę pamiętał każdą transakcję, jaką zawarłem.
Hmm. Podaj mi imię kupca, albo cię zabiję.
Czy Mercer Frey niczego was nie nauczył?
Chyba fiasko.
Zabij mnie, a przepadnie wasz jedyny kontakt z kompanią wschodniocesarską. To niekorzystnie wpłynie na interesy.
Ojej, nie udało się, ale gra mi łaskawie próbuje, yy, proponuje spróbować dwóch pozostałych kwestii. Prawdopodobnie łapówka działa zawsze, ale trzeba się wykosztować.
Nie interesuje mnie, co obiecujesz. Jeśli wyjawię ci imię kupca, a informacja ta dotrze do czyichś uszu, będę zrujnowany.
Jeżeli nie martwy. No to ja łapówka tylko mi pozostała, niestety.
Cóż, skoro już o tym wspominasz, to jest coś, co próbuję zdobyć.
O nie, fetch quest.
Mam kupca na skrzynkę wina ognistego. Tak się składa, że skrzynka tego trunku znajduje się w piwnicach Błękitnego Pałacu. Przynieś ją mi, a porozmawiamy na temat posiadłości Złotoblask.
No cóż, jesteśmy złodziejami, będziemy kradli.
Jest akurat noc, idealny czas na działania. Niecne. Księżyce widać? Dupa tam nie widać. E, źle idę. I takie niewielkie drzwi do pałacu. Co to za pałac? Zwykła willa, nie pałac. Normalny dom trochę bogatszego kolesia. Tutaj? Już? Weź po prostu? Nie ukradnij? Co mi tutaj pokazuje jeszcze na dole? Jak się tam dostać? A tędy, okej.
Czego chcesz, mleko żłopie?
Dlaczego mi...
Przychodzisz zawstydzić starą kobietę?
Potrzebujesz czegoś, nędzna istoto?
Oto twój miód czarnych róż.
Daj mi spokój.
Dlaczego?
Mnie jeszcze... Ta, to właśnie lubię.
No dobra.
Ludzi, którzy umieją wykonać robotę. Proszę, coś małego specjalnie dla ciebie. Odwiedź mnie jeszcze kiedyś. Być może mi się przydasz.
Mam nadzieję, że przyjdą potwory i cię zjedzą.
Hm, pomimo tego, że siedzisz w więzieniu.
Masz coś do powiedzenia, psie?
Dobrze cię znowu widzieć.
Po głowie?
W końcu ktoś użyteczny.
<laughs> Pomimo tego, że przeze mnie trafił tutaj, to jednak mnie lubi, tak? Jaki bezsens. Bo przyniosłem mu alkohol. <clears throat> Jak widać, to łagodzi wszystkie konflikty. I służy też jako łapówka. Idziemy teraz odnieść. Je, super quest, super zadanie. Fascynujące zadanie. Jakie kurde głupie. Nawet nie było to na czerwono zaznaczone, czyli mogliśmy to ukraść w każdej dowolnej chwili. Zabrać po prostu, wziąć.
Mm.
Nie krępuj się, wystarczy poprosić.
A, widzę, że...
Oto i wino.
Dobrze. Nie mogę dopuścić do tego, by kupiec zniecierpliwił się i udał z tą sprawą do kogoś innego, prawda? Proszę, weź to. Sam nie mogę tego używać. Ale chyba jakoś muszę zapłacić ci za ten towar.
No i chciałem informacji, tak?
Bynajmniej. Traktuję to jako inwestycję w przedłużenie własnego życia. Powiem ci wszystko, co wiem na temat posiadłości Złotoblask.
Jakie to było proste.
Skontaktowała się ze mną kobieta, prosząc, bym działał jako pośrednik w jakiejś dużej transakcji. Błysnęła mi przed oczami workiem złota i powiedziała, że muszę jedynie zapłacić Aringotowi za rezydencję. Wręczyłem mu pieniądze i odszedłem z kopią aktu własności. Nie, wolę nie zadawać zbyt wielu pytań odnośnie pracy. Jestem pewien, że mnie rozumiesz. Jednak zauważyłem, że była dość rozzłoszczona, a jej gniew skierowany był przeciwko Mercerowi Freyowi.
Oczywiście. Frajerowi? Ktoś go nie lubi?
Robiąc interesy, rzadko kiedy posługujemy się imionami. Nasza tożsamość zależy od tego, ile złota mamy przy sobie. Słuchaj, to wszystko, co wiem. Nie obiecywałem, że będę znał odpowiedź na wszystkie pytania. Teraz, skoro mamy to już za sobą, pójdę już.
<laughs> Pójdę już. Śledź Gulum-Ei. Jest. Zadanie ze śledzeniem. Kolejne fascynujące zadanie, które jednak pozostawimy na następny odcinek.